Witam gościu, dziś będę testował czekolady od youtubera mrbeasta. Zapraszam do oglądania, zostaw like i zaczynamy. Będę testował trzy smaki. Mam czekolady trzy i trzy smaki Original Chocolate. Chocolate Sea Salt. Crunch Chocolate. Trochę mi się złamała, ale jest git, jest jakiś napis, ma w środku małe orzechy, smak czekoladowy. Dobra, testuję. Smakuje dobrze, czekolada jest dobra, czuć te małe orzechy, ale jadłem lepsze od tej, kurde, trochę boli ta cena, bo ta czekolada kosztuje piętnaście złotych, nie wiem czy się opłaca, bo za piętnaście złotych mam lepszą od Milki. Teraz będę testował o tą cena, jest taka sama masakra. Ziomek, zostaw like. O, teraz widać lepiej ten napis. Dobra, testuję. Oj, ten smak nie jest mój, fuj, czuję jakiś dziwny smak, słodki i słony, niedobry. Po tym filmie wywalę trudno albo oddam komuś. I ostatnia czekolada, smak czekoladowy po prostu. Fajnie jest, że wszystkie czekolady mają jakiś napis, a nie bez niczego. Testuję. Nie wiem co mam powiedzieć, smakuje jak każda czekolada o smaku mlecznego, tylko cena się różni tak. Wiem, że cena jest nie dla Polski, tylko dla Ameryki, ale jak żyjesz w Polsce, piętnaście złotych jest dużo. Dobra ocena czekolad, ta czekolada jest najlepsza według mnie, ta czekolada może być do czasu. Do czasu mogę zjeść, ta czekolada mi nie smakuje. Dobra, na tyle, zostaw like i subę. Widzimy się na moim Discordzie albo na Twitchu bio.